Dzień dobry, witam was serdecznie w podcaście Kawusia z Kacprem. Tak, właśnie piję kawę i jeżeli wam udowodnić, to teraz właśnie wezmę łyk kawy, uwaga. Czy było słychać? Mam nadzieję, że tak. Kawusia z Kacprem będzie podcastem, w którym będę mówił totalnie o wszystkim. To będzie takie trochę nasze wychodzenie na kawę albo na inny napój, jakikolwiek chcecie pić w tym samym czasie. I po prostu będę do was rozmawiał. Czasami będziemy mówić o fajnych rzeczach, czasami będziemy narzekać, czasami będziemy mówić o życiu w Stanach, bo teraz aktualnie tu mieszkam. Dlatego też jakby nagrywam ten podcast po to, żeby więcej mówić po polsku, bo takie jednak są... Widzicie? I właśnie nawet nie potrafię mówić po polsku. Bo takie jednak są minusy życia za granicą, że nie używa się zbyt dużo języka polskiego, więc czasami jak rozmawiam z rodziną albo z jakąś ciocią czy wujkiem, to aż mi czasami wstyd, bo nie mogę dobrać poprawnie polskich słów. Więc stwierdziłem, że to będzie taki fajny pomysł na mówienie więcej po polsku. W tym podcaście możecie spodziewać się wszystkiego. Nie będzie tu żadnego konkretnego tematu. Każdy odcinek podcastu będzie o czym innym. Będę mówił o tym, co mi leży na sercu i o czym chcę z wami porozmawiać. Nie chcę wchodzić w żadne kategorie albo specyfikacje, że ten podcast będzie stricte taki albo taki, ponieważ nie chcę sobie narzucać żadnej presji. I odcinki też nie będą pewnie regularnie. Nie chcę mówić, kiedy będą odcinki, bo właśnie nie chcę narzucać presji na siebie i robić odcinków na siłę. Chcę, żeby to było takie typowe flow i być może czasami będą dwa odcinki tygodniowo, być może czasami jeden, a czasami może nawet zero. Jeżeli teraz właśnie oglądacie mnie na YouTubie, to jeżeli będę potrafił to zrobić, to w opisie będzie link do Spotify'a, gdzie możecie mnie też słuchać na Spotify. Wydaje mi się, że podcasty są o wiele lepsze niż filmiki, bo podcasty możecie nawet słuchać jak, nie wiem, jedziecie autem, sprzątacie, no chyba że jesteście moim bratem i nie sprzątacie, ale na przykład gotujecie, czy jedziecie autem i możecie sobie puścić w tle, a ja będę do was mówił. A kiedy trzeba oglądać filmiki na YouTubie, to musisz usiąść, musisz się skupić, musisz zobaczyć, musisz... E, wydaje mi się, że kurwa, kto już ogląda filmiki na YouTubie? Wydaje mi się, że YouTube umiera. Prove me I'm wrong. Wydaje mi się, że YouTube umiera i za jakieś pięć lat nie wiem, co oni zrobią z tym YouTube'em, bo żyjemy w takich czasach. Okej, tutaj już wchodzę na w ogóle inny temat, a nie na początkowy odcinek podcastu. Może pogadamy na ten temat kiedy indziej. Dobra, dziękuję za słuchanie i być może za chwilę pojawi się następny odcinek, ponieważ mam dzisiaj flow i chce mi się gadać, więc yy, do zobaczenia. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam do Spotify'a, jeżeli uda mi się to ogarnąć. I zapraszam też na mojego Instagrama Kacper podłoga X O X O. Yy, wszystko jest w opisie. Wiecie, co robić. Jakby no kurwa, żyjecie w internecie, wiecie, jak to wszystko działa. Dziękuję.